O ile typa tu leci. A, do robota. A no, blisko jest robota, ale tu pa ile typa leci. Wiesz, ile tu typa leci? Ile tu ludu. Tu ludu jest. No broń, broń, broń! Dobra, mam tą pompeczkę. Szybko do typów lecę. Chodź. Co tam, jak tam, byczku? Co tam, jak tam? O, kolejny. Bum. Bum. Chodź tu! Ziomuś! Chodź tu! X D, co dostał? Dobra, chodźcie, typki. No już tu nikogo nie ma pewnie. O, jest, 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 idziesz. Chodź. Ty, ty masz broń, więc ciebie tam skillofa nie robię. Jak masz sto H P. Nawet masz jeszcze może kewa. A, dobra, ty tu jesteś. Pacheda dostaniesz. Ale nie mam matsu. O. Uciek, mordo, uciekaj! Uciekaj! Fuck! O Jezus Maria. O. Naprawdę to są wielkie prosy. Dwóch skillofa, dobra. A, ale ta gierka jest easy. Ty padasz normalnie przez typów, ja tata sobie zabiję ich z kilofa. Ten, ten uciekał z bronią, miał ammo, miał wszystko, a ty... Jezus. Miał ammo, zamiast do mnie nie strzelać, to on uciekał. Dobra, ja już lecę. A to może być deska?
Deska. Deska jest! Deska. No tata nie trzeba tutaj rozwalać, patrz. Patrz. Rozpędza, rozpędzasz się i bum, lecisz. Dobra, trzy fragi na początek, dobrze jest. Czemu mnie wywaliło? No tam był duży kewik. Naprawdę dobrzy. Dobrzy gracze. Dobrzy. Jakaś bitka tutaj była. O, typki. Ja zostawię tego impulsa na później. Patrz, pa, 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 pa. Chodź tu. Typku. <laughs> Ten se kiwa głową. Dobra. Ziomek, lubię cię. Ale wykminił. Dobrze wykminiłeś, mordo. Dobrze wykminiłeś. Powiem ci tak szczerze, że tak. Ale łeb za sto dziewięćdziesiąt. Ała. Ała. Mówi, to coś mi bije. Gdzie jest ta moja deseczka? Ej. Dobra, mam deskę. Szybko do typów pomocy będą mieli pewnie. Tu sobie mi pofarmiam, pofarmiam, a sobie zaraz ich zabiję i... Albo oni mnie. To też zależy. To będzie lepsze. Ale ja myślę, że ja lepszy jestem. Rekord fragów, no wątpię. dwadzieścia dziewięć, no nie, dwadzieścia sześć to trzy fragi. Będę miał na plus, ale nie, już nie dam rady. To bym dał jeden, to jeden musi zginąć i bym miał ten swój rekord, ale no już nie. Do typów muszę lecieć. Muszę lecieć. Mam szarego P M A. Zmienił mi się automatycznie cały skin. O.
Ty mnie podjeżdżasz. Nie potrafisz mnie trafić! Chodź, skillofa ci zrobię. Robię ci skillofa, mordo. Ugh. Nie wiem, co ten typ robił. Nie wiem, co ten typ robi, a robi. Nie wiem, co ten typ robił. To tam... Idę cię zabić. O, teraz mam macy, dobra. Lubię cię, typie. Lubię cię. Nie, head. Nie. Gdyby mnie trafił. Ale by był przypał. O, przypał, typie masz. Aj, może cię, ciebie też z kilofa robię. Nie, ty jakiś dobry jesteś. Ty nawet dobry jesteś, mordo. Dobra, ja się lepiej uleczę i może wtedy cię... Albo nie. Bo tam były bambiki, a ty co ty budujesz, mordo? Nie, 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 nie zabijaj, nie zabijaj, nie zabijaj. Spokojnie. Spokojnie, mordo, ja się uleczę, ty się uleczysz i będziemy kwita. Chcę się tylko uleczyć, spokojnie. No i kolaps mi dał. Co za typ? Co za hamuwa. Muszę się wyleczyć. Jak mi będzie wchodził do boksa trapy. Dobrze, uleczam. Bym chciał się spytać ciebie, czemu mnie skolapsowałeś. Bym chciał się ciebie spytać, czemu ty mnie tak mocno... Mam maców. Do tego jest źle. Nawet bardzo źle jest. Bo nie mam maców.
Dobrze! Matsy daj. No, no super matsy. Bardzo dużo matsów mi dałeś. Ziomek. Czemu ty mi nic nie dałeś? Nie mam matsów, rozumiesz? Z ciebie nie mam matsów. No nie mam, że nie mogę żadnej ściany postawić. Aha. Idziemy nafarmić matsy. Druga solówka iż. Naprawdę, naprawdę, to jest takie ciężkie tutaj. Maców. Poproszę macy. Give me please man y, macy. Ma i być please macy rzucić. Ma i być mi dać macy. Dobra, będę machał kilofem i sobie będę jechał. O, tam jest, będzie dużo kamienia. O, teraz będę miał full kamienia. Ale nie mam strefy. O, i teraz mam coś na tego fajnego naszego robo, kopo, kobo, robocika. A, tam, dobra, mam leczonko. Farma się mam. Ważniejsze masy niż leczenie. A poza tym stref. Dobra, uciekać, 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 uciekać. Tylko żeby nikt mnie tutaj nie walnął. Dobra, będę miał dziewięćdziesiąt dziewięć H P. Chyba, nie. Tak. Tak czy to działa? Działa. A mam dziewięć. No, może jakieś trickshoty ostatnim robimy. Snajpy. A, to by było dobre. To by było dobre. Tam była jakaś bitka. To fajnie. Co typ mi zrobił? Masz Jack-Jacka, masz Jack-Jacka, masz slurpa, masz dużo leczenia. Dzięki typie, dzięki typie. Szanuję cię. Lubię cię. Dzięki za leczonko i wszystko, co mi dałeś. Co? Chyba wiem. Co? I tak będę miał całe.
Gdzie moja deseczka? Unia. Dobra. O, wezmę sobie może robota, pownerwiamy przeciwniku. O, to będzie dobre. Ja tym ucieknę. Tamtej. Dobra. Okay. Czyżby my kogoś tutaj mamy? O nie, dobra, to ja się cofam. Bye bye, roboci. O, dobra, robot. Nerwiasz mnie. Bym cię zabił. Idę cię... Nie? Chodź tu, Bambiku. Rozwal się w końcu. Dobra, leżysz. Gdzie jest ten typ? A to jakiś bambik. Dobra, to ciebie zostawię, albo no scope'a ci zrobię. Jak on nie wie, co się dzieje. On nie wie, co się dzieje. Dobra, no scope'a ci robię. Ziomek, czekaj, przeładuję snajpę. Ej, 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 ty, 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 ty. Ty, ziomek, ziomek, ziomek. Nice. No scope'a dostał. Mamy jakieś... Czy my tu mamy... O, ta deseczka mi się tak przydała. Taka fajna jest ta deseczka. O, krasnal. Ale dostał no scope'a. Nie, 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 nie. Dobra. Jak tu się typ zacznie turtlować, to ja mu oddaję wina. No jak zacznie robić wagonik. O, tam ktoś jest. No, fioletowy automat. Jeszcze nikt tego automatu nie wziął. Dobra. Gdzie są typy? Dobra, patrzcie tego trika. Przydatny trik.
Ostatni trik. Gdzie moja deseczka? One v one! Dobra, chodź typie, gdzie jesteś, gdzie jesteś? No, y, tego, trickshota ci robię. Trickshota ci robię, patrz. Trickshota ci robię, ziomuś. Mam jeszcze impuls. Trickshota ci zrobię, biebie. Ty będziesz robocikiem, to smutno. Będzie mi bo nie zrobię trickshota, albo ci po prostu rozwalę tego robota. O, siema Bambik! Co tam, jak tam u ciebie? Pa, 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 to, pa, to. Dobra. Bambik, co tam robisz? Co tam robisz? Chodź, pobawimy się. Ja jestem Bambikiem, ty jesteś pro. A! Masz wolną. Patrz, zedytowałem to, no możesz wyjść, możesz wyjść. O, no scope'a dostał! Dzień dobry. Nieładnie, nieładnie, naprawdę nieładnie. Wiesz, że jest coś takiego jak kilof? Możesz to rozwalić. W tej grze jest coś takiego jak kilof, nie? Patrz, ja ci to zedytuję i zobacz. Nie wiesz, co się dzieje. Patrz, wiesz, co się dzieje? Się zrzucę. A! Ej, ty, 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 ziomek, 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 nie rozpędzaj się. Trickshota ci robię. No nie, masz się wychylić. O, siema. O! Co tam, jak tam powiesz? Jak tam życie ci mija? Ja na przykład sobie teraz podnoszę ciężarki. No bo na przykład sobie na przykład tańczę teraz. Podmienię ci ścianę. Zero pingu! Zero pingu! O, podmieniłem mu ścianę! Ścianę! O. Ała! To mnie bijesz, mordo. Ja się uleczę. Ja się uleczę. Ty, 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 pomóż. Daj mi się uleczyć. Ej, co ty mi rozwalasz te ogniska? Halo, nieładnie tak. Nieładnie, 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 nieładnie. O, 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 pa, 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 jaki walecznik z niego.
Tu, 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 tu. Dostał no scope'a! Dostał no scope'a! Dobra, dziękuję za oglądanie. Myślę, że Wam się odcinek spodobał. Zostawcie suba, lajka i dzwona. Bo sub bez dzwona to tak jak pies bez ogona. I wpiszcie kod w sklepie Taker, podłoga YouTube. Kod resetuje się co dwa tygodnie. Trzymajcie się, cześć.